Elo, elo, dzisiaj kolejna część bazy. Dzisiaj mamy, nie wiem, nic.
Dzisiaj będziemy coś robić.
Dobra, ja sobie wezmę. Gdzie są nożyce? Ej.
A co ty chciałeś zrobić?
No, no poobcinać te krzaki.
Co ty chciałeś zrobić?
To w różnych miejscach.
A to. A może je położyłeś gdzieś?
Nie. W magazynie na pewno nie. Weź? Nie. O, widzowie mogą powiedzieć, że było tam. Nie ruszaliśmy ich długo.
O, mamy broń nową ogólnie. Ale nawet tutaj
Eee, no, one tu były.
może ktoś nam zajebał.
Pewnie żule. O, piłka. Jakoś tam.
Ej, ale w sumie to by się zgadzało, bo taki, wiesz, który to ten łysy żul.
Kurwa.
Ty! Co to jest?
Nie wiem.
To jest jakiś gówno.
Sorry, sorry. Nie wiem. <laughs> Bąk był.
Bąk.
Dobra, oni tu mają też bazę.
Ale Kuba, Kuba, on, on z za mojego bloku, co nie?
Wiem, blisko nas, ale co?
O tutaj, to on, on wtedy wychodził, ta łysa gała, wiesz jak
No.
w sumie mógł być w bazie albo tutaj, ale nie no, jak żul, to może,
Dzisiaj na, widzieliśmy, jak wychodził taki żul, ale taki inny. No stąd. No gdzieś za bloku wychodzi na pewno.
to może nam zajebał. Zaczął od żółwia.
Nie wiem, bo oni mają już jeszcze tu bazę, ale to już dawną bazę.
No.
Mogą, może nie wiem.
Oni to chyba już nie przychodzą.
Ajajaj.
Szkoda mi tych nożyc w sumie. No to co, trzeba coś ogarnąć.
No. Albo je znajdziemy, ale na pewno będzie zemsta.
No.
Widzowie, na pewno będą zemsta.
Gruba nędza.
I dzisiaj wstawiam, jak gram Granny Remake. Nie wiem, ale chyba wstawię.
Już sobie O B S-a.
Ok, se ustawię. No.
No idę umyć.
No. Dobra, y no i musimy jakąś zemstę ogarnąć, ale to w kolejnym odcinku, który będzie dzisiaj. Po, chyba po montażu.
To będzie taki krótki w sumie odcinek dziś.
No dziś będzie krótki. Tylko musimy znaleźć nożyce i chyba kończymy. Bo musimy jeszcze zemstę ogarnąć.
No to chodź sprawdzić, gdzie w tej bazie. Albo tutaj gdzieś o może.
Aj.
Mogliby je...
Jak oni mogą... No. Nie wiem, kurde, coś mnie udziebało.
Idę i...
Ajajaj. Nie, tam na pewno nie będzie. Później. Chodź się przejść po blok, za blok. Nie wiem, byle gdzie. Może znajdziemy. Tam nie ma. Idziemy. Wyruszam tam. Dobra, idziemy, idziemy. O! O, bro. Idziemy. Tak, jak się tak rozeg... O! Kurwa! Ja pidi.
Chyba ja jestem bardzo załamany.
I powiem nasz, nasz plan. Powiem... Powiemy nasz plan z Olkiem, co zamierzamy zrobić. Rozpierdolić TikToka. Musimy to zrobić.
TikToka?
Znaczy YouTube'a. Rozpierdolimy YouTube'a, kurwa.
No i będzie cenzurka.
Nie, kurwa, nie zrobię cenzurki. Rozpierdolimy TikToka.
Gdzie? YouTube'a!
Ja pier YouTube'a.
Ej, dobra, no to mam teraz prośbę taką. Um, błagam, błagam, jak ktokolwiek to ogląda.
YouTube'a.
Ja teraz wrzucę zaraz na TikToka, żebyście weszli na ten zasrany kanał. I błagam, ja was błagam, na kolanach, błagam, zostawcie tą subskrypcję. Bo co?
Co wam szkodzi subskrybować nasz kanał? I czym więcej subskrypcji, czym, czym więcej i ten. No, a no sto subskrypcji albo nawet osiemdziesiąt.
Ale czekaj, czekaj.
Pokazujemy twarz.
No, ale słuchaj, słuchaj. Oni pewnie w sumie... Nie, teraz tego widzicie, ja tego nie widzę. Teraz tutaj, jak będę montował, to ja tu milion tych subskrybów. I zobacz, zobaczycie to, zobaczycie. I teraz was błagam, subskrybujcie. Subskrybujcie. Ile?
Co wam szkodzi subskrybować?
Nie, te, teraz słuchaj. Teraz wrzucę na TikTok ogłoszenie, żebyście weszli na ten kanał. I błagam, zasubskrybujcie to, okej? Dziękuję za to, że jeszcze mnie to bardzo ważne. Błagam, zasubskrybujcie, bo to ważne.
No i dobra, choć nie ma tu co ten.
Może...
I musimy rozpierdolić YouTube'a.
Błagam, zostawcie subskrypcję. Lajka nie musicie, ale subskrypcję zostawcie, błagam.
Zrób. Je, nawet jeden sub się liczy. Chcecie zobaczyć moją twarz, no to...
A jakbyście się pytali, jaki mój jest ulubiony youtuber, to może najpierw Olek odpowie, jaki jest twój ulubiony youtuber?
Mój? Ja mam dużo.
Ale jeden ulubiony.
Nie, to ja nie mam jednego ulubionego ulubionego.
A co, kogo często oglądasz?
Nie. Może...
Ja Blok Ekipę, ale to nie jest youtuber, ale...
Jest!
No dobra, walić, ale tak to, no to Disowski.
Ale nie ma.
A jego to juniorski.
Nie.
Tak.
A mój?
Tak.
Nie odpowiadaj za mnie, to jest ulubiony.
Dobra, chodź do tych bazy, może miałeś rację. Może oni tam odkryli. Nie wiem, bo na pewno oni tam mają...
Nie. Może po prostu weźmy kamerkami tam zobaczmy i po prostu już tam było nic, nie?
Ech, mam nadzieję. Bo te nożyce są takie O P. Co?
Proszę.
Nie, ja tam wejdę. Tędy se wejdę. Nie, tu są. Won... Czekaj. Ja myślałem. Ej! Są!
Nie.
Są! Są! Patrzcie, są nożyce. Patrzcie. Ja P D B.
Stój w miejscu, takie
Mamy nożyce! Kurde, żulo obsrane. Dzisiaj zemsta. Zemsta najbardziej smakuje na słodko. Tak jak czekolada mister Beasta. Dobra, yy, chowam to gdzieś tam. W krzaki. No i chyba musimy się pożegnać, bo
Ale dzisiaj zaraz możemy, zaraz dosłownie po tym nagraniu jak zmontujemy, możemy nowe, ale nie z bazy.
no za godzinę to możemy nowe, ale chyba zemstę.
Nie, ja nie za godzinę.
Nie?
Ja jak zmontujemy, to możemy z, z jakąś nową serię.
Nowa seria?
No.
Z czego?
Nie wiem. Mm, może zróbmy taką serię. Zrobimy, nie wiem. Ale coś... Tak, będziemy montować, to będziemy myśleć. Na razie ja się z wami żegnam i pa pa.
Dobra, będziemy myśleć. No i dobra, ja kończę też. Idziemy montować ten film. No i do zobaczenia. Nara.